Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Kwadrans z ochroną sygnalistów. Witam Państwa bardzo serdecznie w marcu. Dziś moim i Państwa gościem Alicja Hoc-Rolińska. Witaj, Alicjo.
Dzień dobry, Eryku, bardzo dziękuję za zaproszenie do Twojego programu. Witam Państwa serdecznie.
Alicja Hoc-Rolińska jest dyrektorem Biura Audytu Polskiego Instytutu Kontroli Wewnętrznej. To także wykładowca akademicki z zakresu kontroli wewnętrznej oraz wspomnianego już wcześniej audytu. Ostatnio Alicja sprawdziła się również jako jedna z prowadzących Międzynarodowego Kongresu Kontroli Wewnętrznej, Audytu Wewnętrznego, Antykorupcji i Zwalczania Oszustw. Alicjo, przejdźmy do tematyki ochrony sygnalistów. Zawodowo jesteś związana z audytem i kontrolą wewnętrzną. Jaki wpływ na ten system, na te dwa tak naprawdę systemy będzie miała nowa ustawa o ochronie sygnalistów?
Ciekawe pytanie, Eryku. Mam nadzieję, że wprowadzona norma prawna poprzez dyrektywę unijną i przeniesienie tej dyrektywy na grunt państwa polskiego spowoduje większe poczucie bezpieczeństwa dla osób, które chcą w dobrej wierze zgłosić nieprawidłowości w swojej organizacji. Myślę, że to zgłoszenie tych nieprawidłowości czy sytuacji, które zagrażają realizacji celów dla danej organizacji, że to zgłoszenie będzie się właśnie odbywało w dużym poczuciu bezpieczeństwa przez te osoby, które będą to zgłaszały. Ja jeszcze postrzegam tę ochronę sygnalistów w aspekcie takim społecznym i psychologicznym. Państwo polskie poprzez stanowienie prawa powinno gwarantować każdej osobie, każdemu obywatelowi bezpieczeństwo, prawda? I tutaj w tej perspektywie instytucji sygnalisty, co zostało wprowadzone przez tą normę prawną w postaci dyrektywy, jest jak najbardziej słuszne, moim zdaniem. Myślę, że dla Dla samego systemu kontroli będzie to też również wartość dodana i ten system będzie mógł bardziej elastycznie i bardziej prawidłowo działać, jeśli takie zgłoszenia będą do takiej organizacji wpływały.
Alicjo, pracowałaś przez wiele lat jako kontroler wewnętrzny, czy też kontroler wydatkowania środków współfinansowanych, czy to z budżetu Unii Europejskiej, czy też z budżetu państwa, zarówno w sektorze publicznym, a w ostatnich latach również pracowałaś jako audytor. Czy w związku z pełnieniem tych funkcji otrzymywałaś dużo zgłoszeń o jakichś negatywnych sytuacjach w miejscu pracy? Bo tutaj chciałbym zaznaczyć taką bardzo ważną rzecz. Ogólnie, generalnie dyrektywa o ochronie sygnalistów została po to wdrożona i przygotowana przez prawodawcę unijnego, aby zminimalizować defraudowanie środków z budżetu Unii Europejskiej. Stąd też moje pytanie, czy otrzymywałaś dużo takich negatywnych informacji w swoim miejscu pracy, pracując jako audytor?
Na przestrzeni mojego doświadczenia zawodowego, dość sporego, bo w samorządzie, w kontroli wewnętrznej funkcjonowałam od 2008 roku. W ostatnim czasie przeszłam do biznesu, natomiast na przestrzeni tego okresu w samorządzie terytorialnym nie mogę powiedzieć, że dużo takich zgłoszeń było, ale kilka się pojawiło. Kilka się pojawiło. No i muszę powiedzieć, że poprzez wdrożone przeze mnie czynności kontrolne czy audytowe te zgłoszenia się potwierdziły, no i w gruncie rzeczy w tym ostatecznym już rozrachunku trafiły do rozpatrzenia do organów ścigania. Tyle tylko mogę powiedzieć. Dziękuję.
Rozumiem, że pewne tematy są oczywiście owiane tajemnicą.
Dokładnie.
Ochrona sygnalistów będzie miała również wpływ na kontrolę zarządczą, czy też kontrolę wewnętrzną, jak się to ma w jednostkach publicznych. Specjalizujesz się również w tym zakresie. Jakie jest Twoje spojrzenie w tej sprawie?
Oczywiście kontrola wewnętrzna jako instrument i narzędzie kontroli zarządczej dotyczy również, a może nawet przede wszystkim sektora finansów publicznych i administracji publicznej, tak? W tym wypadku ta ochrona sygnalistów będzie miała moim zdaniem ogromną rolę w uszczelnianiu takiego systemu kontroli wewnętrznej.
Poprzez właśnie to uszczelnienie tego systemu kontroli wewnętrznej będzie to miało wpływ na bardziej skuteczny system kontroli wewnętrznej i kontroli zarządczej poprzez uszczelnienie właśnie tego systemu i tym samym właśnie pozwoli kierownikowi jednostki na skuteczne zarządzanie, co będzie oczywiście prowadziło do minimalizacji strat, a maksymalizacji osiągnięcia celów przez daną organizację.
Rozumiem, tematyka ochrony sygnalistów jest bardzo złożona, ale w gruncie rzeczy jest scedowana w ten sposób, abyśmy zaczęli też mówić o tym, jak prawidłowo wdrożyć założenia dyrektywy, czy też później polskiej ustawy o ochronie sygnalistów. Jakie jest Twoje zdanie na scedowanie właśnie zadań z zakresu ochrony sygnalistów, na wdrożenie tych systemów, które mają przyczynić się do propagowania osób, które będą miały możliwość zgłaszania nieprawidłowości właśnie na audytorów wewnętrznych? Czy uważasz, że to będzie dobry, nowy obowiązek dla audytorów wewnętrznych, czy może powinny się tym zajmować jakieś inne komórki w dużych przedsiębiorstwach na przykład?
Oto oczywiście w moim subiektywnym odczuciu, dodaję subiektywnym, uważam, że to nie jest dobry pomysł, żeby tutaj tą funkcją obciążyć dodatkowo jeszcze audytorów, tak, czy kontrolerów wewnętrznych. I według mnie nie jest to dobre rozwiązanie. Proszę pamiętać o tym, że każde zgłoszenie będzie musiało przejść taką wstępną weryfikację. W moim przekonaniu ta wstępna weryfikacja powinna być przeprowadzona przez osoby oczywiście spoza audytu bądź spoza kontroli, ale to właśnie dlatego, żeby po tej wstępnej weryfikacji do audytorów lub kontrolerów trafiały tylko te zgłoszenia, które faktycznie są istotne i które z punktu widzenia prawidłowości działalności danej jednostki powinny być oparte już o badanie audytora i badanie kontrolera i szczegółowo wyjaśnione.
Rozumiem. Wiesz, bardzo ważnym argumentem i takim elementem w całej dyrektywie jest postępowanie wyjaśniające w celu wyjaśnienia nieprawidłowości. W końcu po coś tworzymy ten system, żeby właśnie móc chronić sygnalistów i poszerzać swoją wiedzę na temat nieprawidłowości w firmie. Czy uważasz, że audytor powinien w takich spotkaniach, w takich postępowaniach wyjaśniających brać udział?
Jak już wcześniej powiedziałam, wydaje mi się, że to przy tym postępowaniu wstępnym powinno to się odbyć bez udziału audytora czy też kontrolera. Nie wykluczam jednak, że jeśli istnieją jakieś poważne przesłanki ku temu, żeby jeżeli sprawa wymaga dogłębnego wyjaśnienia już na tym postępowaniu, w czasie tego postępowania wyjaśniającego, to jakby tutaj wsparcie audytora i jego doradztwo w tym zakresie no, mogłoby się tutaj sprawdzić, tak? I taki audytor mógłby w związku ze swoim profesjonalnym osądzie dokonać też tutaj pomocy w tym wstępnym rozeznaniu danego obszaru.
A zupełnie z innej beczki, już abstrahując od założeń dyrektywy czy też projektu ustawy, myślisz, że kultura organizacyjna jednostek w naszym kraju, zarówno w branży prywatnej, jak i w sektorze publicznym, jest gotowa na sygnalistów? Bo dużo słyszymy tak naprawdę na ten temat, że będzie to ochrona kapusi, donosicieli, czy też osób, które tak naprawdę działają na szkodę miejsca pracy, zamiast zgłaszać nieprawidłowości, które mogą się przyczynić do poprawy na rzecz całego konkretnego zakładu pracy.
I tutaj jest kolejne dobre pytanie z Twojej strony. Myślę, że przede wszystkim musimy podnosić świadomość społeczną poprzez edukowanie tego społeczeństwa, jaka tak naprawdę jest rola tego sygnalisty. I od tej świadomości, od podnoszenia tej świadomości, moim zdaniem, zależy właśnie ten wysoki poziom kultury organizacyjnej, tak? Więc trzeba bardzo to społeczeństwo edukować i mówić dużo na temat tego, kim ten sygnalista jest i jaką rolę spełnia. I tutaj w tym miejscu chciałabym zaznaczyć, że to też od naszej świadomości i postawy zależy, czy postrzegamy osobę, która przekazuje nam informację o prawdopodobieństwie zdarzeń niepożądanych, postrzegamy tą osobę jako kapusia czy donosiciela, czy jako właśnie osobę odpowiedzialną, praworządną i działającą na korzyść jednostki czy firmy, żeby chronić tą jednostkę, tak? Z drugiej zaś strony też musimy pamiętać, że pewnie zdarzą się takie sytuacje, kiedy zgłaszający będą niestety wykorzystywali obowiązujące prawo o ochronie sygnalistów do tego, żeby zgłaszać nieprawidłowości, które w ogóle nie mają potwierdzenia w stanie faktycznym, tak? Czyli będą to robiły dla osiągnięcia jakichś niecnych celów, tak?
A w Twojej opinii, bo przeszliśmy tak bardzo płynnie od wdrożenia systemu ochrony sygnalistów poprzez postępowania wyjaśniające, czyli takie clue całej dyrektywy, chciałbym przejść do takiego zjawiska troszeczkę post factum, czyli do audytowania systemów whistleblowingowych. Myślisz, że kto powinien dokonywać takich audytów? Czy to powinna być rola audytora wewnętrznego, czy może jakiejś jednostki z zewnątrz? Jaka jest Twoja optyka w tej sprawie?
To w zasadzie jest trudne pytanie i to wszystko zależy od tak naprawdę organizacji, tak? Powiem tak. Wydaje się najbardziej racjonalnym, żeby tej oceny dokonywał ktoś z zewnątrz, bo jeśli tego dokonują osoby z wewnątrz, to zawsze istnieje taki niepokój bądź takie podejrzenie, że te osoby już nie do końca były bezstronne, tak? A też trudno oceniać audytorom byłoby samych siebie, tak? Więc uważam, że jak najbardziej tutaj powinny to robić instytucje zewnętrzne. Niemniej jednak w ostatecznym rozrachunku to należy do decyzji kierownika danej jednostki.
Na zakończenie chciałbym się Ciebie zapytać o przyszłość. Czy uważasz, że założenia dyrektywy, a później oczywiście i ustawy przyczynią się do poprawy kontroli zarządczej?
Ja myślę, że to będzie długi proces, Eryku. I ten proces będzie związany przede wszystkim z to, co powiedziałam wcześniej, z szeroką edukacją i uświadamianiem społeczeństwa, powtórzę się tutaj jeszcze raz, jaka rola jest tego sygnalisty i czemu ma ten sygnalista, ta instytucja sygnalisty służyć. Mam taką nadzieję, że przepisy dyrektywy i w późniejszym etapie przeniesienie jej, myślę może niebawem, na grunt polskiego prawa, będą przyczyniały się do podnoszenia jednak jakości kontroli zarządczej, a instytucja sygnalisty będzie stanowiła wartość dodaną w danej instytucji.
Alicjo, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszy występ w moim programie Kwadrans z ochroną sygnalistów. Moim i Państwa gościem była Alicja Hoc-Rolińska, dyrektor Biura Audytu Polskiego Instytutu Kontroli Wewnętrznej. Dziękuję, Alicjo.
Bardzo dziękuję za zaproszenie, dziękuję Państwu za uwagę.